Czy wiedziałeś, że jajko, tak powszechnie obecne w naszych posiłkach, może zamienić się w ukryte zagrożenie dla zdrowia, jeśli jest spożywane w określony sposób? Wielu seniorów zmaga się z nadciśnieniem, bólami głowy, a nawet problemami z sercem, nie podejrzewając, że przyczyną może być sposób przygotowania tego tak zwyczajnego produktu. Najnowsze badania naukowe pokazują, że niektóre nawyki związane z jajkami mogą zwiększać ryzyko cichych chorób. I jestem pewien, że nigdy wcześniej nie słyszałeś o tych informacjach. Nazywam się dr Josef Nowak i dziś pokażę Ci 6 błędów, których należy unikać, oraz 3 wskazówki, jak zamienić jajko w prawdziwego sprzymierzeńca długowieczności. Już Cię to zaskoczyło? Polub ten film i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Przez wiele lat picie kogla mogla było niemal rytuałem czułości w wielu polskich domach. Zapach ubitego jajka z cukrem podawanego przez mamę lub babcię w chłodne poranki przywołuje wspomnienia i daje uczucie energii na rozpoczęcie dnia. Ale czy wiedziałeś, że ten zwyczaj może być jednym z największych zagrożeń dla zdrowia i długowieczności? Surowe jajko, choć może wydawać się nieszkodliwe, może zawierać bakterię salmonelli, niewidoczną gołym okiem, a bardzo niebezpieczną dla osób starszych. Gdy dodajemy cukier, ryzyko rośnie jeszcze bardziej. Tworzymy idealne środowisko dla zatrucia pokarmowego, które może prowadzić od zwykłej biegunki aż do poważnego odwodnienia, czy nawet uogólnionych infekcji. A dla osób z insulinoopornością lub stanem przedcukrzycowym cukier staje się kolejnym cichym wrogiem, zmuszającym trzustkę do nadmiernego wysiłku. Amerykańskie Centers for Disease Control and Prevention w najnowszym badaniu z roku 2022 ostrzega, surowe jajka są powiązane z tysiącami przypadków salmonellozy u seniorów każdego roku, komplikując stan zdrowia i prowadząc do hospitalizacji, którym można byłoby łatwo zapobiec. Tradycyjne śniadanie może przywoływać wspomnienia, ale teraz już wiesz, to, co wydawało się gestem miłości, może być niebezpieczną pułapką. Jeśli piłeś kiedyś kogla mogla w dzieciństwie, napisz w komentarzu dzieciństwo. Chcę zobaczyć, kto dzieli ze mną to wspomnienie. Wyobraź sobie teraz świeżą sałatkę, pełną surowego szpinaku z plasterkami gotowanego jajka na wierzchu. Dla wielu to obraz idealnego, zdrowego posiłku. Ale właśnie tutaj kryje się częsty, rzadko omawiany błąd. Surowy szpinak jest niezwykle bogaty w szczawiany, substancję, która w kontakcie z wapniem z jajka może blokować jego wchłanianie, sprzyjając tworzeniu się kamieni nerkowych u osób z predyspozycjami. Jest to szczególnie niebezpieczne dla tych, którzy już mieli kamienie nerkowe lub nie piją wystarczająco dużo wody w ciągu dnia.
Uczucie zdrowia po zjedzeniu takiej sałatki może szybko zamienić się w kolkę, silny ból, a nawet konieczność operacji, w zależności od wielkości powstałego kamienia. Mayo Clinic, jedna z największych instytucji zdrowotnych w Stanach Zjednoczonych, opublikowała w roku 2019 badanie, z którego wynika, że nadmiar szczawianów, zwłaszcza u osób starszych, jest jednym z najważniejszych czynników ryzyka wystąpienia kamicy nerkowej. Warto pamiętać, że po ugotowaniu szpinak traci dużą część tych szczawianów, stając się sojusznikiem, a nie zagrożeniem. Teraz bardzo częstą praktyką w polskich domach jest przygotowywanie omletu z serem. To danie kuszące, proste i dające poczucie komfortu. Ale czy ten zwyczaj naprawdę jest bezpieczny dla osób po 60. roku życia? I sery przetworzone, takie jak cheddar, gouda czy przemysłowa mozzarella, są rekordzistami pod względem zawartości tłuszczów nasyconych i sodu. A teraz wyobraź sobie, że dodajesz to do naturalnego cholesterolu z żółtka jajka. Rezultat to prawdziwa bomba dla układu sercowo-naczyniowego, podnosząca ciśnienie, obciążająca serce i zwiększająca ryzyko cichego zawału. Dla osób z nadciśnieniem, niewydolnością serca lub wysokim cholesterolem, klasyczny omlet z serem może być ryzykiem, które umyka codziennej uwadze. Nie jest to fałszywy alarm. Badanie opublikowane w roku 2017 w czasopiśmie Circulation przez American Heart Association, prowadzone przez Mitcha R. w Stanach Zjednoczonych, wykazało, że nadmierne spożycie przetworzonych serów i jajek jest bezpośrednio związane ze wzrostem chorób serca u osób starszych. Dlatego warto zwracać uwagę na codzienne wybory i zastanowić się, czy wygoda nie kosztuje nas zdrowia. Jeśli jesteś fanem omletu z serem, napisz w komentarzu omlet. A jeśli myślisz, że tylko bogate przekąski mogą szkodzić zdrowiu, przygotuj się na kolejną niespodziankę. Wczesne wstawanie i przygotowywanie kanapki z jajkiem i białym pieczywem to nawyk wielu osób. Ale niewiele z nich wie, że ten wybór może być cichą pułapką dla dobrego samopoczucia i energii na cały dzień. Rafinowane mąki obecne w białym chlebie, ciastach i innych potrawach drastycznie obniżają wartość odżywczą posiłku, powodując skoki poziomu cukru we krwi, które obniżają energię, sprzyjają przybieraniu na wadze i zwiększają insulinooporność. Słynna kanapka z jajkiem, z pozoru niewinna, może odbierać energię, powodować wzdęcia i zaburzać apetyt na resztę dnia. Przegląd przeprowadzony przez Uniwersytet Harvarda, wykonany przez Ludwiga D.S. w roku 2021, wykazał, że zamiana białego pieczywa i makaronów na produkty pełnoziarniste zwiększa uczucie sytości i zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego aż o 25%, szczególnie u osób powyżej 60 roku życia. Kto nigdy nie uległ zapachowi smażonego jajka, zwłaszcza gdy przygotowane jest na tym samym oleju, co poprzednia potrawa, albo na margarynie, bo łatwiej się ją rozprowadza po patelni. Tyle, że za smakiem kryje się ciche niebezpieczeństwo smażenia na używanym oleju lub tłuszczach trans. Te składniki, gdy są wielokrotnie podgrzewane, uwalniają toksyczne substancje i wolne rodniki, które gromadzą się w organizmie, nasilając stany zapalne, pogarszając poziom złego cholesterolu i sprzyjając chorobom wątroby oraz serca. Pomyśl o klasycznym jajku z frytkami, serwowanym w barach lub restauracjach, choć kuszące może być prawdziwą trucizną dla osób po 60 roku życia. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Federalnym w Santa Catarinie w Brazylii przez Costę NM w roku 2018 wykazało, że smażenie na używanym oleju podwaja markery zapalne u seniorów, czyniąc organizm bardziej podatnym na choroby przewlekłe. Jeśli lubisz smażone jajka, napisz w komentarzu smażone i podziel się, jak je najczęściej przygotowujesz. A gdy jajko łączy się z boczkiem, kiełbasą lub wędlinami, sytuacja może stać się jeszcze groźniejsza. Dowiedz się dlaczego. W wielu domach tradycją jest przygotowywanie jajek z boczkiem, parówkami lub kiełbasą, zwłaszcza podczas bardziej obfitych śniadań. Prawda jest jednak taka, że to połączenie może być wyniszczające dla zdrowia osób starszych. Mięsa przetworzone, takie jak wędliny, zawierają ogromne ilości tłuszczów nasyconych, sodu i przede wszystkim rakotwórczych związków, takich jak azotyny i azotany. W połączeniu z jajkiem te składniki drastycznie zwiększają ryzyko nadciśnienia, zawału serca, udaru, a nawet raka. Słynne amerykańskie śniadanie, tak często pokazywane w filmach, wiązane jest w wielu badaniach z gorszymi wynikami zdrowia sercowo-naczyniowego i większą zachorowalnością na nowotwory, szczególnie u osób starszych. Oficjalne dane Światowej Organizacji Zdrowia, opublikowane w roku 2015, wskazują, że regularne spożywanie przetworzonych mięs znacząco zwiększa ryzyko raka jelita grubego, zwłaszcza gdy łączy się je z innymi pokarmami bogatymi w tłuszcze zwierzęce, takimi jak jajko. Jeśli chodzi o wydobycie z jajka tego, co najlepsze, sekret tkwi w różnorodności i właściwym przygotowaniu, zawsze z produktami, które wzmacniają jego pozytywny wpływ na organizm. Dodanie do jajka kolorowych warzyw, takich jak marchewka, brokuły czy papryka, zawsze gotowanych lub duszonych, to prosty, a niezwykle skuteczny sposób. Wiesz dlaczego?
Te warzywa są bogate w przeciwutleniacze i witaminy, których wchłanianie zależy od obecności zdrowych tłuszczów, a jajko idealnie spełnia tę rolę. Kolorowy omlet lub jajecznica z warzywami chronią serce, wzmacniają odporność i sprawiają, że danie wygląda apetycznie. Badanie przeprowadzone przez Purdue University w Stanach Zjednoczonych przez Kim J.E., opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition w roku 2015, wykazało, że jajka zwiększają nawet ośmiokrotnie wchłanianie karotenoidów z sałatek. To ogromna korzyść dla osób pragnących starzeć się w zdrowiu. Postaw na różnorodność kolorów i poczuj różnicę w codziennym samopoczuciu. A dla miłośników prostoty oliwa z oliwek może być wielkim sprzymierzeńcem. A ty? W jaki sposób najczęściej spożywasz jajka w swoim domu? Zostaw swoją opinię w komentarzu. Odżywianie to temat niezwykle ważny dla naszego zdrowia. Dlatego przez ograniczony czas pozostawiam w pierwszym komentarzu darmowy e-book 50 produktów antyrakowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz go już teraz i zacznij zmieniać swoją dietę dziś, by żyć dłużej i szczęśliwiej. Jajka z produktami pełnoziarnistymi, takimi jak chleb razowy, owsianka czy komosa ryżowa, zapewniasz sobie długotrwałą energię, unikasz skoków cukru we krwi i czujesz się syty przez dłuższy czas. To świetna strategia dla aktywnych seniorów lub osób kontrolujących wagę. Proste śniadanie, takie jak jajko na twardo i chleb pełnoziarnisty, może diametralnie zmienić Twoją energię na cały dzień. Badanie przeprowadzone przez Harvard School of Public Health w Stanach Zjednoczonych przez Lee Wiki w roku 2019 potwierdziło, że połączenie jajek z produktami pełnoziarnistymi zmniejsza ryzyko cukrzycy typu drugiego u seniorów, a także wspomaga zdrowie serca i kontrolę cholesterolu. A teraz na koniec poznaj połączenie, które doda Ci siły, energii i ochroni Twoje mięśnie. Nie można mówić o odżywianiu i sile po 60. roku życia bez wspomnienia o roli korzeniowych warzyw, takich jak bataty czy pietruszka w połączeniu z jajkiem na twardo. Ta potężna przekąska dostarcza białka o wysokiej wartości biologicznej, witamin z grupy B, niezbędnych minerałów i wartościowej energii, chroniąc mięśnie i zapobiegając utracie masy mięśniowej tak powszechnej w starszym wieku. Dodatkowo zapewnia długotrwałe uczucie sytości, ograniczając chęć sięgania po słodycze i kaloryczne przekąski. Włącz to połączenie do lekkiej kolacji lub posiłku po treningu, jeśli jesteś aktywny fizycznie, i poczuj korzyści w sile, równowadze i energii. A teraz, gdy już wiesz, jak zamienić jajko w prawdziwego sprzymierzeńca swojego zdrowia, chcę zapytać, która z tych wskazówek cię zaskoczyła? Jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu „Kocham jajka”, by pokazać, że należysz do naszej społeczności osób, które szukają długowieczności poprzez wiedzę.
Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, by nadal otrzymywać wyjątkowe treści dla osób po 60. I bądź czujny, bo następny film już pojawia się na ekranie. Dowiesz się w nim, których czterech rodzajów mięsa absolutnie nie powinieneś spożywać, szczególnie po 60. roku życia, bo mogą powodować poważne choroby, zanim jeszcze je zauważysz. Nie przegap. Ta informacja może zmienić Twoją codzienność. Do zobaczenia.